To po co Putin napadł na Ukrainę?
Putin twierdzi, że w obronie rosyjskojęzycznej ludności zaatakowanej przez bojówki ukraińskie, nawet nie przez wojsko, tylko przez takie nacjonalistyczne stwory jak na przykład Azow czy Prawy Sektor.
I pan w to wierzy, że to dlatego?
No, wierzę, że zginęło 16 tysięcy ludzi.
Kolejnej wojnie, którą wywołuje Putin, Rosja, towarzyszą manipulacje tego typu, jak masowa dezinformacja.
Ale to nie są manipulacje, bo to ja dysponuję danymi z ONZ-u. 16 tysięcy rosyjskojęzycznych Ukraińców zostało zabitych, często w bardzo okrutny sposób, przez te nacjonalistyczne bojówki.
To panie premierze, to dlaczego świat nazywa tę wersję, o której pan mówi, manipulacją, albo właśnie kłamstwem Putina, albo kremlowską propagandą, albo wymyślaniem przez Putina jakiegoś alibi, a ufa Zełenskiemu, Ukrainie i jednak temu, że to jest suwerenne państwo napadnięte przez agresora?
Ten świat, o którym pan myśli, powie panu, że to, co ja mówię, to też jest rosyjska propaganda.
Może i tak będzie, tak powie, no ale dlaczego pan wybiera tę wersję?
Bo tak zostały. Co więcej,
Dlatego, że ona jest panu...
że jestem... Nie, bo ona jest prawdziwa. Manipulacja, propaganda jest stosowana przez obydwie strony. To nie jest tylko tak, że Rosjanie się specjalizują w dezinformacji. Ponieważ ja nie lubię, jak się mnie robi w konia, to staram się fakty weryfikować i wyciągam wnioski po weryfikacji.
No tak, ale tak jak pan powiedział, że może ktoś przyjść do pana i zapytać, panie premierze, dlaczego pan wybiera wersję Putina, a nie wersję Zełenskiego?
Nie, ja wybieram wersję prawdziwą.